Przytulam. Szanowni Państwo, z fajnymi klientami to ja się przytulam. Szczególnie jak są, że tak powiem, przystojni. Co pan na to?
Zakrywam obrączkę, ale potwierdzam.
Moi drodzy, klient przyszedł i ujął mnie tym, że powiedział, że zawsze nas chwali. Chciałabym, żeby klient podzielił się swoją historią, bo mnie za serducho ujęło i miło słychać, że Energy Gaz Polska to jest wyjątkowa firma, która godna polecenia, prawda?
Tak jest, tak jest. Ja u Państwa zakładałem instalację BRC w Range'u 2006 rok, 4.4 V8. Jestem bardzo zadowolony. Instalacja zwróciła mi się po około półtora miesiąca.
Półtorej miesiąca? Boże, to ile pan robi kilometrów?
No ja robię tygodniowo, bywa tak, że robię około 2000 km. Na tej instalacji przejechałem, jeżeli dobrze pamiętam, ponad 200 tysięcy km już. No i ja tym samochodzikiem bywa tak, że ciągam mini koparki z zestawem takim w sumie 3,5 tony, bo półtonowa jest przyczepa i koparka 3-tonowa. Zabawnie to wygląda, jak takim samochodem na gazie wyprzedza się samochody pod górkę. Zgodnie z przepisami jadąc oczywiście.
Ale jeszcze z tą przyczepą, czy bez?
No tak, koparka sama nie pojedzie.
<laughs> Bo nie wiem. Drodzy Państwo, to tak miło, jak człowiek idzie do firmy, do własnej i słyszy, że firma polecenia godna, że się poleca, że się słyszy dobre o nas słowa. Serce rośnie, co? Będzie pan dalej u nas montował?
Oczywiście, oczywiście. Szukam następnego samochodu, żeby go w Energy Gaz Polska zagazować, że tak powiem. Kulturalnie.
Kulturalnie. Dziękujemy panu. Dziękujemy wszystkim Państwu, którzy z nami są i do zobaczenia.
Ja również, ja również. Przyjeżdżam regularnie na serwisy.
Bardzo ładnie.
<laughs> Nawet po gwarancyjne.
O, dba! Widzicie, chłop dba i dlatego dobrą instalację ma, że tak powiem, elegancko, wirtuozyjnie. Zapraszamy do Energy.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Dziękuję.